Witam serdecznie. Dzisiaj wykonamy taki prosty przyrząd, który nazywa się przyrżnia. Ułatwia wykonywanie prostych cięć, równych prostych cięć pod dowolnym kątem. Tutaj mamy przyrżnię dla kąta 90 stopni, a tutaj mamy przyrżnię dla kąta 45 stopni. W jaki sposób je wykonać? Zapraszam na film. Do wykonania przyrżni użyjemy takich oto deseczek dębowych. To będzie podstawa, natomiast z dwóch takich cieńszych wykonamy boki. Wymiary ścianek bocznych, grubość 9 mm, szerokość tej deseczki 3 cm i 3 mm. Jeśli chodzi o wymiary podstawy, szerokość 3 cm, grubość centymetr i 7 mm. Wymiary deseczek tych obok są jednakowe. W odległości 8 mm od krawędzi nawiercamy otwory pod wkręty. Deseczki kładziemy na czymś równym i łapiemy ściskami od góry, aby nam się nie przesuwały. Teraz wkręcamy wkręty. Tak wyglądają nasze przyrżnie po skręceniu. Należy tylko pamiętać, aby wkręty znajdowały się w środkowej części naszej podstawy, żeby nie było niebezpieczeństwa przecięcia, tak, natrafienia piłą podczas cięcia na wkręty. Najpierw przyrżnia do cięcia pod kątem 90 stopni. Wyznaczamy sobie kąt prosty. Możemy przenieść to na boczne ścianki.
W taki oto sposób mamy wyznaczoną linię cięcia pod kątem 90 stopni. Nacięcie wykonujemy tą piłą, która będzie z tą przyrżnią stosowana. Ja będę używał piły japońskiej. Teraz, wykonując pierwsze cięcie, bardzo łatwo moglibyśmy piłę pochylić w lewo lub prawo i nie zachowamy tego kąta prostego. A w związku z tym możemy posłużyć się jakimś odpadem, jakimś klockiem drewnianym, dosuwając do tej linii, na której ma być wykonane pierwsze cięcie i opierając o nią, o ten klocek bok piły, łatwiej nam utrzymać kąt prosty, aby piła wchodziła w materiał pod kątem prostym. Sprawdzimy nasz przyrząd na takiej małej listewce. Dociskamy ją do ścianki naszej przyrżni i tniemy. Jak widzimy, cięcie jest czyste. Sprawdzimy jeszcze kąt prosty. W taki oto sposób mamy wykonaną przyrżnię do cięcia pod kątem 90 stopni. Wykonamy teraz nacięcie w przyrżni do cięcia pod kątem 45 stopni. Aby precyzyjnie nanieść kąt 45 stopni, posłużymy się takim kątomierzem elektronicznym. Linię cięcia również przeniesiemy sobie na ścianki pionowe.
Również posłużymy się drewnianym klockiem. Takie samo nacięcie wykonamy w tym oto miejscu. Krótkie sprawdzenie. Myślę, że taka dokładność w zupełności nam wystarczy. W taki oto sposób wykonaliśmy dwie przyrżnie. Do cięcia pod kątem 90 stopni oraz do cięcia pod kątem 45 stopni. Przyrżnia jest przyrządem, który bardzo ułatwia wykonywanie prostych prac w drewnie. Myślę, że jest to nieodzowny element wyposażenia warsztatu każdego miłośnika drewna, miłośnika stolarstwa, czy też miłośnika majsterkowania. Wielkim atutem samodzielnie wykonanej przyrżni jest to, że żas na niej umieszczony może dokładnie odpowiadać temu ostrzu, którym będziemy te cięcia wykonywali. Często jest tak, że w marketach ten żas jest zbyt duży i piłę, którą posiadamy, po prostu chodzi w tym żazie jak grzechotka, buja się na boki, lewo, prawo, więc to nie gwarantuje wykonanie dobrego dokładnego cięcia. Dlatego całym sercem zachęcam do samodzielnego wykonania własnych przyrżni. Przyrżnie możemy wykonać dla cięć pod dowolnym kątem. Wystarczy sobie ten kąt wyznaczyć, zrobić cięcie i przyrżnia gotowa. Ja wykonałem tylko pod tymi dwoma kątami, ponieważ te kąty stosuję najczęściej. Chciałem pokazać również moją starą przyrżnię, którą wykonałem w bardzo podobny sposób. Podstawę zrobiłem dłuższą, żeby tutaj można było ręką sobie trzymać albo po dociśnięciu materiału tutaj złapać. Po prostu jest to wygodniejsze. Oczywiście jest dostosowany do większych średnic, do większych przekrojów. Przyjrzyjmy się mniej więcej po roku stosowania, jak wygląda żaz, jak jest wyrobiony. Czy muszę robić nową przyrżnię? Nie. Wystarczy, że teraz na niej wyznaczę w innym miejscu kolejną linię, kolejne nacięcie. I raz wykonany przyrząd może służyć przez wiele, wiele lat. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmie.